Ale mówimy, że wstaliśmy z kolan, tylko mam wrażenie, że nie w tą stronę, bo chyba się na tej podłodze już po prostu położyliśmy. To są durnie, bo oni z jednej strony naprężają muskuły, ale gdzie? W kraju? A jak jadą do Brukseli, to jak mysz pod miotłą. Ale oni muszą mieć ubaw, ten Meloni i Fiala. Siedzą sobie gdzieś tam na tych negocjacjach w Brukseli, patrzą na Morawieckiego i mówią: Jezus, jaki dureń.
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl, kolejny odcinek programu Karty na stół Państwa i moim gościem senator Krzysztof Kwiatkowski. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam wszystkich państwa, nawet tych, którzy oglądają nas z łódek, z motolotni czy na brzegu morza.
No, zazdrościmy, natomiast trzeba przejść do bieżącej polityki. No i właśnie, jest pan przewodniczącym Komisji Ustawodawczej. Ostatnio mieliście na tapecie Lex Tusk. No, wszystko wskazuje na to, że najwcześniej Lex Tusk uchwali Prawo i Sprawiedliwość 28 lipca, czyli komisja, no bo posłowie, senatorowie też mają wakacje w sierpniu akurat, dopiero mogłaby działać we wrześniu.
Jak mi przykro, panie prezesie Kaczyński, że my inaczej niż pan w Sejmie poważnie potraktowaliśmy naszą pracę w Senacie i zanim zajęliśmy się Lex Tusk, zamówiliśmy opinię konstytucjonalistów, poprosiliśmy o opinię różne instytucje i organizacje i o zgrozo. Ze wszystkich tych opinii wynikało to samo. Projekt kompletnie nie nadaje się do poprawki, tylko do odrzucenia. Zacytuję jedno zdanie, które mam przed sobą opinii Biura Legislacyjnego. Uwaga. Nowela tej ustawy, bo przecież to jest Lex Tusk 2.0, to jest nowelizacja prezydencka tego bubla prezesa Kaczyńskiego. Uwaga, nie narusza rozlicznych przepisów wręcz demonstracyjnie kolidujących z konstytucją. Z demonstracji prezesowi Kaczyńskiemu niewiele wyszło. Projekt miał być lokomotywą, rakietą, bym powiedział szwadronem niosącym do zwycięstwa Prawo i Sprawiedliwość, ale wyszło szydło z worka, przysłowiowa Beata Szydło pokazała tam swoje różki, że projekt się do niczego nie nadaje i bym powiedział, no i pojawiła się wątpliwość, czy to jest ten temat, na którym się ujedzie.
Pytanie w ogóle, czy to jest temat realny, czy to było tylko odwrócenie uwagi, no bo pojawiają się głosy, że tak naprawdę PiS zrobił tę komisję nie po to, żeby rzeczywiście kogoś postawić przed tą komisją, tylko żeby osiągnąć pewien efekt, tak?
No ale panie redaktorze, no jaki efekt osiągnął?
Pewien efekt narracyjny.
W wyniku dyskusji okazało się, że najlepszym lobbystą interesów rosyjskich w Polsce był Mateusz Morawiecki. Kiedy był prezesem banku BZK WBK, jego biuro maklerskie, jego banku BZWBK pilotowało, uwaga, próbę wrogiego przejęcia zakładów chemicznych Azoty przez Moshe Kantara, rosyjskiego oligarchę, przyjaciela Putina. A gdzie bezpieczeństwo żywnościowe? To przecież największy producent nawozów w Polsce. I się okazało, że takie granaty, które zaczynają wystrzeliwać w rękach pisowców, jest ich coraz więcej. Później wrócono do dyskusji o Falencie, o tym, że handlował ruskim węglem, o tym, że później, kiedy został skazany, Pisał list do prezydenta Dudy. Ja się ze swoich zobowiązań wywiązałem. Dzięki mnie PiS wygrał wybory. A wy co? Proszę o ułaskawienie. No i takich trupów w szafie wychodziłoby coraz, coraz więcej. No w tle mamy brata byłego ministra energii Krzysztofa Tchórzewskiego, który handlował ruskim węglem. Pojawiło się pytanie, czy ta elektrownia w Ostrołęce, którą budowano, to czasem też nie był pomysł na biznesy brata ministra Tchórzewskiego. Tak, tak, to ta sama, na której budowę wydano 1 200 000 000 złotych, by później za ponad 200 milionów złotych ją burzyć.
Natomiast Prawo i Sprawiedliwość cały czas ma jeszcze inne pomysły związane z kampanią. Teraz 800+ przeszło przez Sejm. Teraz mamy również referendum, tak nawet trzeba było nowelizować ustawę, żeby można było w ogóle ją skorolować z wyborami, żeby zrobić w tym samym dniu. Myśli pan, że wyrobią się ze wszystkim do tego października?
Panie redaktorze, prezes Kaczyński może się ze wszystkim wyrobić. Jemu się wydaje, że państwo to ja i że wszystko może, bym powiedział. To, że dzisiaj mam przed sobą budżetowe podsumowanie NIK-u, raportu NIK-u z analizy budżetu za ubiegły rok. Ponad 300 miliardów złotych długu poukrywanego poza budżetem. No czegoś takiego jeszcze nie było. Mam doskonałą wiadomość, mówię oczywiście to w przenośni, dla wszystkich, którzy nas oglądają. Wy, wasze dzieci i wasze wnuki będą spłacać długi PiSu. No czyż to nie jest stabilna perspektywa? Wreszcie mamy jasno coś określonego na kilkadziesiąt lat do przodu. Wiemy, że będziemy spłacać długi PiSu. Prezes Kaczyński ręka w rękę z Mateuszem Morawieckim nam to zafundował. No, nie było jeszcze sytuacji, gdzie my mamy w ciągu jednego tylko roku, mamy kilkadziesiąt, ponad 60 miliardów deficytu, ponad 60 miliardów obsługi długu, ponad 90 miliardów deficytu. Tak epokowych sukcesów ekonomicznych to jeszcze nikt nie osiągnął.
No tak, bo nowelizacja budżetu zakłada wszystko, co negatywne.
Tak, bo ekonomiści po przeliczeniu stwierdzili, że Jarosław Kaczyński pokonał Edwarda Gierka w szybkości zadłużania Polski.
Uważa pan, że Edward Gierek był lepszym zarządcą niż Jarosław Kaczyński?
A czy bym powiedział, nie jestem w stanie ocenić, bo za Edwarda Gierka byłem dziecięciem w pieluszkach. Za to jeżeli ekonomiści mówią, że Jarosław Kaczyński na tym polu ma już epokowe sukcesy, że pokonał wszystkich absolutnie, zostawił w głębokim polu, no to przyjmuję to do wiadomości. Zresztą znajduję to odzwierciedlenie w tym raporcie NIK-u, który mam przed sobą. Zawyżenie przez ministra finansów limitu wpływów, niezapewnienie środków finansowych i wymienionych kilkanaście cele, przeniesienie wydatków między działami klasyfikacji budżetowej niezgodnie z ustawą, brak wiedzy w kancelarii premiera odnośnie stanu należności funduszy centralnych, udzielenie przez Ministerstwo Aktywów pożyczek dla spółki Skarbu Państwa bez dopełnienia obowiązku uzyskania uprzedniej zgody Komisji Europejskiej. Udzielenie przez ministra finansów gwarancji finansowych jednemu z podmiotów niezgodnie z przepisami prawa. Ja znam raporty NIK-u, przez 6 lat kierowałem tą instytucją, ale muszę powiedzieć, że PiS od tego czasu się rozwinął, znaczy z roku na rok oni przyspieszają.
Natomiast pytanie jeszcze, panie senatorze, ale weźmy pod uwagę tak, że okej, mamy taki stan faktyczny, jaki mamy i pytanie, czy jeżeli opozycja zostałaby wybrana na jesieni do władzy, czy te praktyki rzeczywiście zostałyby porzucone. Plus mamy jeszcze w tle, mam wrażenie, że wszyscy o tym zapomnieli. Krajowy Plan Odbudowy, 700 miliardów złotych, przecież było mówione tyle czasu, teraz chyba na potrzeby kampanii trochę ten temat schowano do szafy, że nie walczymy już o te pieniądze, tylko czekamy, co się wydarzy. Natomiast to są realne pieniądze, które można byłoby wyciągnąć na jakiekolwiek inwestycje. Tak doskonale wiemy, że to jest też wspólne zadłużenie, tak będziemy je spłacać, no ale jednak to jest kredyt, który zaciągnęliśmy, który się nam należy.
Nie no, ale redaktorze, my to jesteśmy frajer pompka dzisiaj, bo Morawiecki podpisał się pod tym, że my również gwarantujemy tą pożyczkę, którą Komisja Europejska, instytucje europejskie zaciągnęły po to, żeby były pieniądze na Krajowy Program Odbudowy. Premier Meloni, ta, z którą się ściskał niedawno w Łazienkach, wzięła już z tych pieniędzy kilkadziesiąt miliardów, kilkadziesiąt miliardów. I uwaga, frajer Pompka Morawiecki żyruje pożyczkę dla premier Meloni i innych państw europejskich. My z tych pieniędzy nie mamy nic, a później będziemy mieli obowiązek je w razie czego spłacać, gdyby nie daj Bóg były jakieś z tym problemy. No to przecież trzeba być skończonym idiotą. To tak jakbym miał kolegę, który baluje, świetnie się bawi i mówi: Franek, pożycz mi pieniądze, wiesz, bo ty też się będziesz mógł bawić. Wiem, że na razie cię mama z domu nie puści, ale jak będę się bawił, to będę ciepło o tobie myślał. Przecież to trzeba być naprawdę skończonym durniem, żeby żyrować pożyczki, jednocześnie z tych pieniędzy nie korzystać, ale biegać w podkoszulku, kocham Polskę, tylko ja jestem prawdziwym patriotą, bo ja nie skorzystam z pieniędzy europejskich, ale będę później spłacał te środki finansowe, które zaciągnęli inni. Ja mogę zobowiązać się do jednej rzeczy, że jak PiS przegra wybory jesienią, to natychmiast ten durny konflikt skończymy i te 770 miliardów złotych, którymi Morawiecki się chwalił na billboardach. Nie wiem, czy pan redaktor pamięta. Proszę sobie przypomnieć oczami wyobraźni.
No było ogromne, 770 miliardów złotych, było.
Mateusz Morawiecki pod wejściem do kancelarii premiera, w tle piękne billboardy, 770 miliardów dla Polski, te pieniądze nam się należą, te wszystkie słowa. Mijają 2 lata, pieniędzy nie ma, chociaż dalej nam się należą. My co najwyżej będziemy później je płacać, ale mówimy, że wstaliśmy z kolan, tylko mam wrażenie, że nie w tą stronę, bo chyba się na tej podłodze już po prostu położyliśmy.
Co trzeba zrobić? Zakończyć ten durny konflikt i korzystać z tych pieniędzy, z których korzystają wszystkie państwa. Także te, które mówią, że stoją na straży wartości patriotycznych.
Weźmy pod uwagę, że PiS jest w EKR-ze, czyli w Europejskiej Z premier Meloni, ale nie tylko z premier Meloni, bo jeszcze z premierem Fialą z Czech na przykład.
Z kim? Z premier Meloni.
Tych państw, gdzie EKR jest u władzy, jest coraz więcej. Jakoś one nie mają problemów ani z migrantami, ani z KPO.
Ale redaktorze, ale oni muszą mieć ubaw, ten Meloni i Fiala. Siedzą sobie gdzieś tam na tych negocjacjach w Brukseli, patrzą na Morawieckiego i mówią: Jezus, jaki dureń. Dzięki niemu my możemy korzystać z pieniędzy. On tu się napina te swoje bicepsy polityczne w podkoszulku. Nic z tego nie ma. Pieniędzy Polski nie ma. My te pieniądze mamy, ale on wspólnie z nami w tej samej...
Tylko Orban nie ma pieniędzy jeszcze oprócz nas, który nie jest w żadnej zresztą frakcji.
Tak jest. Ale on... Ale...
Bo już nawet już VP go nie chcieli, no.
Znaczy, ja bym powiedział, że Meloni i Fiala są jednak inteligentniejsze od Morawieckiego, bo mówią to samo co on, że tutaj bronią suwerenności, nie będzie europejski.
Premier Meloni nawet miesiąc rodziny teraz w czerwcu zaplanowała, tak? W kontrze do Pride Month.
Panie redaktorze, przepraszam, że się śmieję. I na tym polega robienie biznesu politycznego. Oni wiedzą, jak to się robi, my nie wiemy. My w tym towarzystwie rzeczywiście jesteśmy wytykani palcami jako tych, których można zdrobić w przysłowiową trąbę tak, aż dym się unosi do góry.
Panie senatorze, i w ramach stałego fragmentu naszych rozmów 7 kart na stół, 3 dla pana z pytaniami i bardzo proszę, już można wybierać.
Ostatnio wybrałem szczęśliwą siódemkę, no to teraz, dobra, znowu zaczynamy tą szczęśliwą siódemką. Czytać na głos?
Bardzo proszę.
Czemu Kaczyński boi się debaty z Tuskiem? Z bardzo prostego względu, bo pamięta tą debatę, z którą miał, w której wyszło, że prezes Kaczyński, bo on ją sromotnie przegrał wtedy Kaczyński z Tuskiem. Okazało się, że nie zna ceny chleba, nie zna ceny podstawowych produktów. Nie wiem, czy pan pamięta taką migawkę, taki zagubiony prezes Kaczyński w sklepie spożywczym, wyciągający z kieszeni tam wymiędoloną stówę, bo to był jedyny banknot, który ma. Zresztą prezes Kaczyński wielokrotnie się chwalił, że on konta nie ma, przez długie lata nie miał komórki, chyba komórkę już ma. Boi się debaty z Kaczyńskim, bo boi się odpowiedzi na pytanie, dlaczego Polska ma jedną z najwyższych w Unii Europejskiej inflacji. Dlaczego wiele osób dzisiaj zaczęło do nas wszystkich docierać, że niestety ta drożyzna, ta inflacja powoduje, że miało być lepiej, a jest gorzej. Moim zdaniem prezes Kaczyński boi się także odpowiedzi na Najprostsze pytania. Jak się pojawi pytanie o cenę najprostszych produktów spożywczych, przecież prezes Kaczyński też nie zna odpowiedzi. Od tego jest ta ochrona, która go otacza, żeby mu robić zakupy, przynosić je do domu, żeby prezes Kaczyński był odizolowany od otoczenia. Ogłaszam konkurs dla wszystkich, którzy nas oglądają. Puśćcie nam choćby jedno zdjęcie, jak prezes Kaczyński robi zakupy w supermarkecie lub w dowolnym innym sklepie. Puśćcie nam zdjęcie, jak prezes Kaczyński stoi przed dowolnym bankomatem i wybiera pieniądze. Albo puśćcie nam zdjęcie, jak prezes Kaczyński jest w ogonku na jakimkolwiek lotnisku, bo gdziekolwiek leci, żeby zobaczyć, jak wygląda świat. Obawiam się, że nikt tego konkursu nie wygra.
Można umieszczać w komentarzach. Kolejne pytanie.
Dorzućcie kolejne pytania, czym prezes Kaczyński może was miło zaskoczyć? Gdzie chcielibyście go zobaczyć? A może na dyskotece gdzieś nad Bałtykiem lub na hiszpańskiej plaży? Nie ograniczajcie się. Popuśćcie wodze fantazji.
Panie senatorze, kolejne pytanie.
Ojej.
Minusem tych kart jest to, że są czasami śliskie.
Tak, prawda, że... Czy Marian Banaś pogrąży PiS przed wyborami? Nie wiem, czy Marian Banaś pogrąży PiS przed wyborami. Za to wiem, że Najwyższa Izba Kontroli, bo znam tych kontrolerów, pokazuje nieprawidłowości, oszustwa, złodziejstwa tej władzy i robi to dobrze. Zresztą od tego jest Najwyższa Izba Kontroli. Kiedy byłem prezesem NIK-u, to między innymi ujawniłem, że ta władza nielegalnie kupiła system do inwigilacji, podsłuchiwania obywateli, czyli system Pegasus, czy pokazałem, jak zdemolowała system oświaty minister Zalewska i muszę powiedzieć, że obecna Najwyższa Izba Kontroli dalej te nieprawidłowości władzy PiSu pokazuje i dobrze, bo wiele osób się obawiało, czy Marian Banaś, który był wybrany głosami posłów PiSu, nie przerwie tej benedyktyńskiej, mrówczej, tropicielskiej misji Najwyższej Izby Kontroli. Na szczęście ona dalej jest wykonywana.
Pancerny Marian, jak to się mówi. I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Dobrze, to już jak odsłaniamy te karty, które są bliżej redaktora, to kontynuujemy tą passę. Czy PiS wyprowadza Polskę z Unii? PiS dzisiaj spowodował konflikt z Unią Europejską. Moim zdaniem chciałby nas wyprowadzić z Unii Europejskiej, tylko dzisiaj nie ma takiej siły, bo w Unii Europejskiej trzeba twardo walczyć o swoje interesy. I tu pełna zgoda. Nie może być tak, że my cokolwiek firmujemy w ciemno, tylko to są durnie, bo oni z jednej strony naprężają muskuły, ale gdzie? W kraju. A jak jadą do Brukseli, to jak mysz pod miotłą.
Zazwyczaj się na większość rzeczy zgadzają.
Oczywiście, że tak. Przecież to Morawiecki podpisał się pod tym, że wszystkie państwa zaciągają pożyczkę w ramach KPO, żyrują niejako to budżetami państwowymi. To Morawiecki podpisał się pod zmianami, które dzisiaj umożliwiają podejmowanie niektórych decyzji większością głosów. To Morawiecki podpisał się pod polityką klimatyczną, która później którą później krytykował, to jest tak. On jedzie do Brukseli, zgadza się na wszystko, uśmiecha się do wszystkich, staje na family photo wspólnie z innymi przywódcami, a później przyjeżdża do Polski, uderza pięścią w stół i mówi: twardo walczyłem o polskie interesy, niestety ci europejscy durnie znowu mnie przegłosowali. A ci europejscy durnie mają ubaw popachy w tej Brukseli, mówią: Boże, znowu go zrobiliśmy w Karola, w CIULA, zrobiliśmy z niego kompletnego idiotę, podpisał tak naprawdę się pod wszystkim, zgodził się na wszystko i później co najwyżej wrócił do kraju, żeby sobie pomruczeć, że jest niezadowolony. No polityka, przy której ręce opadają. My niby formalnie dalej jesteśmy w Unii, ale w związku z polityką tego rządu nie korzystamy z tego tak, jak moglibyśmy. Oczywiście korzystamy z tego, że polskie firmy bez ceł mogą eksportować produkty, a my mamy paszporty takie, które umożliwiają przekraczanie w szybkiej, jasnej procedurze bez odpraw wizowych wszystkich granic wewnątrz Europy, których w praktyce przecież już nie ma, ale niestety nie korzystamy z pieniędzy europejskich, które powinniśmy otrzymywać.
No tak, wspólny rynek. Panie senatorze, już kończąc.
Więc, ale spuentuję smutno. Trzecia kadencja PiSu, tak, to już nie tylko napinające wyprowadzanie z Unii, ale to może być praktyka działania tego rządu, bo nawet do nich dotarło, że dzisiaj no to wychodzą na pośmiewisko, bo niby w tej Unii są, a już ich nie ma.
Właśnie, panie senatorze, przechodząc jeszcze do tematów, które też są związane poniekąd z Unią Europejską. Wiemy doskonale, że porozumienie zbożowe między Ukrainą, ONZ a Rosją wygasa 18 lipca. My znosimy to w związku z też decyzją Unii Europejskiej. Wjedzie do Polski mnóstwo tego zboża. Znowu, po raz kolejny, na pewno gdzieś go trochę gdzieś tam wypłynie.
A ja mam rozwiązanie tego problemu.
Mamy pełne silosy, mamy żniwa i mamy jeszcze cały czas przy okazji protest hodowców malin, o którym niewiele się mówi. Czy właśnie rolnicy też nie mogą być tą igłą, powiedzmy, w stogu siana, przepraszam, i nie igłą, tylko tym, co zapali to siano, powiedzmy, które rzeczywiście, kiedy ewentualnie przyjadą protestować do Warszawy, pokażą Prawu i Sprawiedliwości, że ich bastion zresztą, tak, wieś, rolnicy, ich bastion jest przeciwko nim.
Tak, rolnicy mogą być tą grupą, która przesądzi o porażce PiSu, a ja już teraz paradoksalnie nie będę w tym momencie krytykował PiSu. Więcej. Panie Morawiecki, mam dla pana radę, jak ten problem rozwiązać. Unia Europejska co roku wydaje dziesiątki miliardów na pomoc humanitarną, tak zwaną, dla na przykład na pomoc żywnościową, między innymi na przykład dla krajów afrykańskich. Co stoi na przeszkodzie, poza tym, że trzeba umieć negocjować? Postawmy na forum Unii Europejskiej bardzo prosty pomysł. Powołujemy specjalną agencję, uwaga, która kupuje zboże ukraińskie, a nie jak dzisiaj kupuje się żywność, na przykład Unia kupuje w Ameryce Południowej, I to zboże eksportujemy do państw afrykańskich czy państw z Bliskiego Wschodu. Zyskujemy trzy rzeczy równocześnie. Po pierwsze, to zboże nie pojawia się w Polsce, a my mamy ogromny problem, elewatory pełne. Ja jeżdżę także po terenach wiejskich, w moim okręgu senackim są także tereny wiejskie. Nawet w ten weekend rozmawiałem z rolnikami, jest tragedia, więc rozwiązujemy problem polskiego rolnictwa. Po drugie, bym powiedział, wspieramy Ukrainę nie naszymi pieniędzmi, Unii Europejskiej, no przynajmniej raz zachowajmy się inteligentnie. A po trzecie, osłabiamy presję migracyjną, bo ci ludzie na przykład z Afryki uciekają do Europy, bo dzisiaj mają problem z głodem. Mamy problem głodu w Afryce i rozwiązujemy ten problem. Oddaję ten pomysł za darmo. Trzeba tylko wziąć dupę w troki i się ruszyć, panie Morawiecki. Niech pan na forum Unii Europejskiej przedstawi ten pomysł. Pomoc humanitarna, żywność, którą się kupuje ze środków całej Unii Europejskiej, niech za te pieniądze będzie kupowane ukraińskie zboże, niech będzie eksportowane do Ukrainy, zyska polskie rolnictwo, zyska Ukraina i Polska, rozwiązując swój problem zbożowy, i rozwiążemy problem humanitarny, który obniża presję migracyjną.
Panie senatorze,
Nic za to nie chcę. Po prostu skorzystajcie z tej rady.
co do tego, co wczoraj widzieliśmy, jakie obrazki, tak, Radio Maryja obchodziło swoją uroczystość pod Jasną Górą, tak prezes Kaczyński przemawiał, ale przy okazji mieliśmy również wybór arcybiskupa Rysia na kardynała. Wiele osób określiło to mianem, że Kościół nie chce, powiedzmy, sojuszu z tronem, tak, czyli że nie chce takiego zbliżenia między państwem a Kościołem. Uważa pan, że mamy tego teraz namacalne dowody, że rzeczywiście jest bardzo bliskie ta relacja między tronem a ołtarzem?
Ja mam uczucie niesmaku, kiedy oglądam Jarosława Kaczyńskiego na wałach jasnogórskich. Jasna Góra to symbol dla wielu Polaków, dla osób wierzących wyjątkowe miejsce. I kiedy polityk z wałów jasnogórskich wysyła przesłanie polityczne, mówiąc o zwycięstwie określonego środowiska politycznego, to to nie jest twarz polskiego kościoła, którą chciałbym widzieć. Niech tą twarzą polskiego kościoła będzie arcybiskup Ryś i ta symboliczna nominacja kardynalska łódzkiego metropolity niech będzie twarzą polskiego kościoła. Nie chcę, żeby twarzą polskiego kościoła był Jarosław Kaczyński.
Natomiast nie ma pan wrażenia, że w Polsce to było aż nagminne, że przez lata kolejne rządy w pewien sposób, powiedzmy, bratały się z Kościołem, były bardzo blisko Kościoła. No przecież Bronisław Komorowski też występował z Jasnej Góry. Pamiętamy to.
Zaraz, panie redaktorze, no wystąpienie wczorajsze Jarosława Kaczyńskiego przybiło wszystkich. Przecież to
A nie mówimy o treści wystąpień, tylko o formie.
była to czysta polityka, tak lepiej jak osoby wierzące, przecież mają prawo mówić Mają prawo mówić, że są wierzące i się kierują określonym systemem wartości, ale niech kościoła instytucjonalnego, a już takim miejscem na pewno jest Jasna Góra, nie wykorzystują do kampanii politycznej.
Na końcu oddajmy głos naszym widzom, którzy tradycyjnie zadali pytania, za co bardzo dziękujemy. I na pytanie, pierwsze pytanie zadała Teresa Chruścik. Chcę zapytać, dlaczego w polskim Senacie wisi flaga obcego kraju, kraju, który zalewa nas swoimi produktami, niszcząc nasze rolnictwo i jeszcze nas szkalują w innych krajach. No, bardzo odważne tezy.
Pani Tereso, ja nie ustawiam flag w Senacie, więc nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie. To pytanie można skierować do Kancelarii Senatu.
Natomiast co uważa pan o tym, że teraz mamy przecież, tak mieliśmy teraz obchody Krwawej Niedzieli, tak? Razem prezydent Zełenski z prezydentem Dudą składali wieniec ku czci pamięci ofiar.
Czy ja muszę powiedzieć o jednej rzeczy?
I teraz to się wykorzystuje też trochę tak, żeby antagonizować nasze społeczeństwa.
Ja muszę powiedzieć o jednej rzeczy, bo każdy polski rząd nie może od tego uciekać. W polskiej tradycji szacunek dla zmarłych jest jedną z najistotniejszych rzeczy. W Polsce jest ciągle tysiące rodzin, które nie mogły pochować swoich bliskich, które są ofiarami rzezi wołyńskiej. I każdy polski rząd mówi o tym, musi o tym mówić bardzo wyraźnie. My oczekujemy możliwości przeprowadzenia ekshumacji i zrobienia pochówków tych ofiar. I to absolutnie nie jest działaniem wymierzonym w Ukrainę. To, że Ukraina walczy z Rosją, to jest bardzo ważna rzecz, bo Rosja wprost mówi, że jej plany to były plany odbudowania imperium, a dla tych, którzy nie pamiętają, Polska w tym imperium, czy to Romanowów, czy Związku Radzieckiego niestety była. Ale nawet trzymając kciuki zaciśnięte za Ukraińców w tej wojnie, my musimy też za każdym razem mówić, że oczekujemy, że ekshumacje zostaną przeprowadzone i że Polki, Polacy, którzy utracili swoich bliskich w rzezi wołyńskiej, będą ich mogli pochować, oddać im cześć i upamiętnić w taki sposób, jakim w Polsce oddajemy hołd tym, którzy odeszli.
Chyba lepszego momentu to nie będzie niż teraz tak naprawdę na pojednanie.
Niech to pojednanie będzie także oparte na prawdzie.
Kolejne pytanie od użytkownika Superior Walter. Czy jest pan za federalizacją Unii Europejskiej? Czyli stworzeniem Stanów Zjednoczonych Europy?
Nie, nie, nie. Unia była przez ojców założycieli, przypominam, bo niektórzy o tym nie pamiętają, Schuman, Gasperi, to wszystko były osoby, które mówiły o Unii Europejskiej jako wspólnocie niezależnych państw i bym powiedział, ten model jest modelem prawidłowym.
I na koniec pytanie od użytkownika IGI679. Czy planujecie podwyższyć istniejące podatki i wprowadzić nowe, żeby pokryć niepotrzebne 800+?
Nie będę za każdym razem przeciwny podnoszeniu jakichkolwiek podatków.
A jak pan w ogóle ocenia ten pomysł 800+ teraz?
Będziemy do niego wprowadzać w Senacie poprawki. Dzisiaj nawet będziemy na ten temat rozmawiać.
Tak więc czekamy na efekty prac, zobaczymy, co z tego wyniknie. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Oczywiście zachęcam do wszelakiej aktywności w komentarzach. Staramy się je czytać na bieżąco, choć jest ich zazwyczaj bardzo wiele. Państwa i moim gościem był senator Krzysztof Kwiatkowski.
Znajdźcie też trochę czasu na wypoczynek w lipcu i sierpniu. Do zobaczenia.